Jaka jest Pani ulubiona książka?
No, zdecydowanie moją ulubioną książką, aż ją wzięłam ze sobą z domu, żeby ją pokazać, jest To, co wiem na pewno od Oprah Winfrey. No, to jest książka, która absolutnie jest w moim sercu, odkąd tylko ją przeczytałam. No i generalnie bardzo polecam. Absolutnie, ona wywołuje takie emocje i jakby odczucia, które są po przeczytaniu tej książki, są absolutnie niesamowite. Jak się ją czyta, to mm, jest takie wrażenie, jakby, jakby było się na herbatce u jakiejś takiej swojej ulubionej cioci, która jest taka wspierająca, która zawsze pomoże, która czasem opowie jakąś historię ze swojego życia, ale ta historia ze swojego życia jest taka adekwatna do tego, co się dzieje u nas. Dlatego ta książka jest taka bardzo, bardzo wspierająca i, i polecam, żeby przeczytać.
Jaka jest Pani ulubiona książka?
Moja ulubiona książka nosi tytuł Podróż Cilki. Jest to kontynuacja e, tatuażysty z Auschwitz. <laughs> Jest to książka, której czasem wolałabym nie przeczytać, bo zostaje w pamięci tak naprawdę chyba na całe życie. Jednak e, cieszę się, że na nią trafiłam, ponieważ opowiada o walecznej kobiecie, pięknej, ale takiej, w której urodziła się w trudnych czasach i pokazuje, że nigdy nie wolno się poddawać, że walka o lepsze jutro zawsze się opłaca, a nagrodą na końcu jest największa miłość.
Jaka jest Pani ulubiona książka?
Moją ulubioną książką jest Mistrz i Małgorzata Bułhakowa. To jest taki rosyjski pisarz. I ja uwielbiam tę książkę za taki realizm magiczny. To jest takie pojęcie, które mówi o literaturze, która wprowadza właśnie takie elementy magiczne, jednak w świat bardzo realistyczny, bardzo konkretny. I w Mistrzu i Małgorzacie mamy właśnie taką opowieść, że do Moskwy przyjeżdża w ważnej sprawie szatan, Woland. I on tutaj robi bardzo różne ciekawe, groteskowe, śmieszne takie rzeczy, które bawią przede wszystkim, ale jest w tym bardzo dużo takiej głębi filozoficznej i to jest moja ulubiona książka.
Jak na przestrzeni lat zmieniał się poziom czytelnictwa w naszej szkole?
Na przestrzeni lat w naszej szkole obserwujemy niski poziom czytelnictwa. Najwięcej i najchętniej wypożyczają najmłodsi uczniowie naszej szkoły, a w starszych klasach czytelnictwo zaczyna się stopniowo zmniejszać. Jednak muszę podkreślić, że w każdej klasie znajdziemy kilku zagorzałych czytelników, którzy regularnie odwiedzają naszą bibliotekę i korzystają z jej zasobów.
Po jakie książki uczniowie sięgają najczęściej?
Uczniowie najczęściej wypożyczają lektury szkolne, zarówno te obowiązkowe, jak i uzupełniające. Bardziej ambitni czytelnicy chętnie sięgają po literaturę o tematyce przygodowej, detektywistycznej lub historycznej. W młodszych klasach dużą popularnością cieszą się serie wydawnicze, takie jak seria o niesamowitych przygodach dziesięciu skarpetek czy seria o cioci Jadzi. Starszych uczniów z klas siedem osiem interesują kryminały i powieści obyczajowe.